No witam serdecznie, dawno mnie nie było na kanale. Żniwa w pełni. Żyto, dokończamy ten kawałek. W, w następnym roku być może, że będę to kosił. No. Kombajn muci. Nic nie gubi, myślę. Eee, zestaw Zetor z dwoma przyczepami. No. I zaraz skończymy ten kawałek. Będziemy jechać do mnie. U mnie się wymuci. No. O. Wszyscy młócą, wszyscy gryzą. A my kosimy Fergusonem. Massey Ferguson trzydzieści jeden. Tak jak w tamtym roku. No. Tam dalej klasik. No. Ale to dopiero jest kombajn. No. Dobra. Będę coś nagrywał, jak będziemy po żniwach.